Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic. I w ostatnim odcinku otworzyliśmy sobie te kraty tutaj, dzięki czemu możemy przejść jakby w głąb świątyni. Zabiliśmy też wszystkie szkielety, które, te, które tutaj były w pobliżu. Został nam tutaj z tego co widzę tylko, je, tylko jeden szkielet mag, którego sobie zabijemy. I... Dobra. Ogólnie będę to, będę to trochę szybko robił, jako że w połowie odcinka gra mi się skraszowała. Tak więc mniej więcej wiem, co tutaj trzeba będzie zrobić. Dlatego tak, pierwsza rzecz, przejdziemy sobie tutaj. Pozbieramy sobie te napoje. Klikniemy sobie guziczek. Tu mamy cwaniaka. Tylko muszę teraz znaleźć e, to, to. Giń poczwaro. Śmierć ożywieńcom. Okej, i wpierw klikłem to. Nie wiem, czy to jest dobrze, ale zadziałało. Okej. To się będzie tam otwierać przez godzinę. Lepiej nie denerwuj. I tak. Wchodzimy teraz tutaj. Tu będziemy mieli pierwszego z tych, nie wiem ile ich tam było, kapłanów e, śniącego. Więc co nam ciekawego powiesz? Mam śmierć ożywieńcom. Nie zawaham się go użyć. Gdzie ja go mam? Tu? Nie, tu, tu. Dobra. <laughs>
Śmiertelny! Jak śmiesz zakłócać mój spokój? Przygotuj się na śmierć!
Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie.
Nic mi nie robisz, chciałem ci powiedzieć. Chcę cię trafić, posuń się trochę. Jakie uparte, no. Ej no, chcę go nacelować. Dobra. Koniec. <laughs> Uparty. Warak Haszur. Ci zaraz pokażę, który jest cwany, ty.
To jest najbardziej ekscytująca walka, jaką w życiu widziałem. Pełna efektów specjalnych, zapierająca dech w piersiach. Rydy, dy, rydy, dy. <laughs> Co za frajer. Rozcinacz światów miałeś. I co miałeś? I pirokinezę. To jest ten czar, którym on nie, on nie próbował coś zrobić. E, możemy spróbować go użyć, tylko zamienię sobie za lodową falę i zobaczymy potem, jak on będzie działał. Jakiś zwój jeszcze. Aha, i to musimy teraz rozcinaczem światów w kapliczkę się wstrzelić. I okej. Um, I mniej więcej w tym momencie, no trochę może przesadziłem mówiąc, że w połowie gry, w połowie odcinka, ale gdzieś w tym momencie, jak zeskoczyłem na dół, gra mi się skraszowała. Więc mam nadzieję, że teraz się nie skraszuje. Eee, tu, czy coś tu jest? Ho. Świątynny pełzacz! On mi coś zrobi, ja się go boję. Nic nie widzę w dodatku. Gdzie jest pirokineza? Jak chcę ją wypróbować? Tu jest. No patrz, gnidę. Ha, i co teraz, gnoju? Hmm. Jakby tu cwaniaka załatwić? O, tu jest jakiś. Ha, dużo mu robię, nie? <laughs> Mniej więcej tyle samo, ile ten... Ten, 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 ten... Jak mu tam było? Ten kapłan mi. Dobra, ale teraz go trafię. Albo i nie. Nie ruszaj się. No jaka to jest gnida. Dobra. Jesteś bardzo uprzejmy, że tak stanąłeś, ci powiem. Ja i tak straciłem dosyć sporo tych mikstur. O. Kurde, ale żeście tu zrobiły bajzel.
Hmm. Nawet nie wiem, gdzie ja wyjdę. Aha, dobra, to już wiem, to już wiem, gdzie jestem. E, a teraz sprawdzę, co by się stało, gdybym poszedł w prawo. Pomijając fakt, że i tak nic nie widzę. E, to spróbuję pójść tędy. Opiekun świątyni? Tu już stoi? Kolejny? Okej. A nie, bo to jest ten. Dobra, dobra, chuciu ciacia, chuciu ciacia, jak tam mówisz. Ale daj się trafić, no. Kurde. Dwie godziny później. Ha, frajer. Dobra. Uuu, taki z nami widzę, widzę cię. Hmm. Szkielet. Witaj, witam, mój przyjacielu Fredu zdrajco. Oj. Ej, no, no bez takich rzeczy mi tutaj, zwiadowco. Zwiadowco Fredów. O fuck, no to to już jest problem. Nie, nie. O Boże, a to jest problem. Da, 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 da. Ha! You shall not pass. O fuck, czemu was jest aż tyle, no? Kurde. To może być kłopotliwa sytuacja, wam powiem. Okej. <laughs> Okay. Oj no. To było chamskie. Dawaj go. Nie bądź taki cwany. Pyk. Dobra, to mamy szkieleta. Gdzieś. Tylko nie wiem gdzie. I tu mnie zamkną, tak? I będzie dziesięć tysięcy szkieletów.
Hahaha, demony. Gnidy. I co wy na to, co? Kurde. I teraz kto jest cwany? Kto jest na topie teraz? Kurde. Podoba mi się ta runa. Tu nic nie ma. Nic nie ma. Dobra. I co ja mam z tymi kamyckami zrobić, co? Przekręcę se. Co mi to dało? Mhm. Spokojnie. On mnie nie widzi. No. No jaka ta gra jest głupia, no. To nie jest ożywieńca? A co to jest w takim razie? Pomniejszy demon. Eee, to taki tam chłystek. Okej. Okay. Manę sobie uzupełnię. I kliknę sobie ten kamyczek. Zapewne wyjdzie mi kolejny demon, znając tą grę. Zgadłem? No jakby mogło być inaczej. Chodź, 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 chodź. Okej. I ostatni kamyczek. O, no nareszcie, ty.
Niewierny w domu Pana, bądź przeklęty.
Sam bądź przeklęty, pajacu.
<laughs> Jezus Maria. Ty, ty mi tutaj nie czaruj. Uspokój się, tak? Uspokój się, raz powiedziałem. Boże, jakie to niewyżyte, no uspokój się, Jezus. Je. Kto cię tego nauczył? Takich złych czarów, ty no. Co ty tu masz? Piorun kulisty. I co, on miał jakąś fajną broń? Ej, co to było?
Chociaż nie, to było chyba jedna z tych takich e, mieczy, które się wbija w ten podest, żeby otworzyły nam się e, kraty. Ostrze światła to się nazywa tym razem, tak? No dobra, no to ostrze światła w ziemię. A to tutaj, dobra, wiedziałem. I lecimy dalej, czyli mamy drugiego kapłana z głowy. I teraz do trzeciego będziemy musieli chyba przejść po tych schodkach, co nam się tak zrobiły. Albo tutaj. Tutaj w sumie jeszcze nie byłem. Jo. Dobra. Eee, tych płytek już raczej nie będę brał z nich, no bo po co w sumie? Um. Hmm. Jo, ty, ja cię widzę. Jo, a ty mnie nie. Okej. Czy te schodki nie prowadziły jakoś tutaj? Nie jestem pewien w sumie. Chyba tak. Chyba. O, tu, tu te schodki prowadziły na górę właściwie. No dobra. Tutaj były, tu byliśmy na dole. Dobra. Tak też można. I co tutaj mamy? Zamknięte. <laughs> Zamknęli mnie. To chuligany. Dobra. To wiecie co? Jednak sobie zejdę tutaj. Okej. I spróbuję się tymi tam klockami się pobawić, co byli, co były tutaj. Bo jeszcze tego drugiego klocka nie przekręciłem chyba. Tego. Więc może mi się otworzy tam to przejście, jak go przekręcę. Coś tam się otwiera, bo słyszę, ale nie wiem co. Mam nadzieję, że to, co chciałbym, żeby się otwierało. Dobra, i teraz skakanie po tych klockach. To jest po prostu najzajebistsza rzecz, jaką można zrobić z akrobatyką, naprawdę. <laughs> Fuck you.
Kurde. Tutaj akurat akrobatyka jest choler... Pierdolę to. Kuźwa mać. To akurat akrobatyka jest cholernie przeszkadzająca. No, ale cóż. Po tych klockach będę skakał jak idiota. Kurde. Pójdę jak normalny człowiek drogą. Czemu bezimienny nie skacze? Ja mu każę skakać, a ten nie skacze. Hyc i ch-, i hyc. Bezli mówię ci hyc. Hyc, prawy przycisk myszy. I hyc kolejny. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I czemu to nie jest otwarte? To nie zadziała. Okej. Em, to skoro nie tak... Chyba że trzeba w odwrotnej kolejności jakoś tam te klocki po, poprzekręcać. Ale ja się w sumie nie znam. Dobra. Hmm. Nie no, te klocki trzeba przecież. Trzeba otworzyć tamto przejście. To spróbuję jeszcze w drugiej kolejności je tam otworzyć. Bo muszę się tutaj przejść znowu. Okej. I hyc. Dobra, ile mi zostało czasu? Jeszcze osiem minut, to spokojnie. Um, I tak, spróbuję jeszcze raz. Kliknę sobie to. Co ja zrobiłem? Hmm. Dobra, chcę to. I to. No a tamto się otworzyło? Gdzie ja jestem? Ej. Co się stało? Czemu ja nie żyję?
What the fuck just happened? Ja, ja tu jestem? Serio? Ja pierniczę. Jak ja nienawidzę tych świ- tej świątyni, ja pierdolę. Chodź tu jeszcze raz. Kurde. Nie będę się z tobą drugi raz bawił, więc zgiń ładnie. Jeśli cię o to proszę. Czemu on mnie nie zabił? Jaki kulturalny demon. Dobra, to wiecie co, zrobimy tak. E, ja dojdę do tego momentu jeszcze raz, spróbuję w ogóle otworzyć tam to przejście, e, żeby nie marnować czasu odcinka i zaraz do was wrócę.
Śmiertelny, twój czas właśnie dobiegł końca.
Ależ skąd kobiety i gnijące mumie przodem?
Tak. Okej, zaraz wam wszystko powiem, bo pewnie tak trochę z dupy macie to pokazane, ale... Przestań, bo ci jak ci zara jebnę. No. Szabanana kaka. <laughs> E, dobra, co tu jest? Aha. Jej. No to wam nie pokażę. Um. Hmm. Dobra, w każdym bądź razie um, sytuacja wyglądała tak, że tam był przełącznik na ścianie obok tej, tej takiej, jak to się nazywa, takiego kamienia, którego nie mogłem otworzyć. Próbowałem go otworzyć jakimiś tymi kamień, kamyczkami, co się ruszały. Nie mogłem go otworzyć. Okazało się, że na ścianie obok zaraz był przełącznik. I niestety musiałem włączyć dopiero przy rozmowie z nim, ponieważ jak miałem włączony program nagrywania i otwiera się ta krata tutaj, to zawsze mi gra crashowała się, więc um, musiałem to jakby bez nagrywania zrobić. I okej, jesteśmy sobie tutaj. I co ja mam tutaj zrobić, że tak to powiem? Hmm. Tyle zagadek. Ha. Tu chyba nie jest zbyt bezpiecznie stać. Wskoczyć też się nie da.
Hmm. Mam tu stać? Nie. Co ja mam tutaj zrobić? Boże, jak ja dawno nie grałem. O, mam grom? Co to jest grom? Ciekawe, jak tu działa grom. Hmm. Nie sprawdzę. Ale kurde. Może tu muszę wejść, co? Tak jakoś? O, o. Um, to mi chyba mało daje. Fucking bullshit. Przecież jak ja tu zejdę, to ja się zabiję. Hmm. Teraz to już się zamknęło? Nie ogarniam tej gry, serio. <laughs> Ale mnie to nie, nie przeszkadza. Gniewna stal. To jest jeden z tych takich mieczy, co mam... Zaraz sprawdzę. Gdzie one są? Nie, co to jest gniewna stal? A to? Łe tam. Co to jakaś taka pier... popierdółka. Okej. Czy tutaj coś jest w ogóle? Jakaś pochodnia by się mi przydała. A... Mam coś takiego? Mam. O! Ale fajne. A wy co macie, panowie? Hmm. Fajne rzeczy macie, wam powiem. Jakiś eliksir zwinności, bonus do zręczności plus osiem. Ty co masz? Eliksir ducha, bonus do many. I bonus do many. Eee, no to mi się podoba, bo muszę powiedzieć. Tylko żeby mnie tutaj nic nie zabiło teraz. Dobra. To tak, łykniemy sobie wszystkie te mikstury, które tutaj mamy. Eee, eliksir zwinności. Eliksir życia. Dwa eliksiry ducha. I bonus do siły. No. I tu nam się skończył czas, także tutaj będę kończył odcinek. Eee, bo mój tam pies, już nie wiem, czy go słyszycie, ale za drzwiami mi pisze, bo żebym go wpuścił. Także em, ja tutaj będę kończył odcinek, jak mówiłem, więc em, w następnym odcinku będziemy dalej szukać tych kapłanów śniącego i będziemy dalej ich wybijać. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, na razie.